Zachęcam, o 15 z hakiem rozpoczniemy naszą manifestację.
Chcecie Państwo się deklarować? Przepraszam bardzo.
Proszę, proszę, ja też poproszę.
Proszę bardzo.
Zobaczyła, że chłopiec płacze. Zapytała, dlaczego płaczesz? Chłopiec pochlipując odrzekł. Kiedy byliśmy w Legnicy, okłamałem generała Dubienina. Powiedziałem, że to nie ja rozbiłem figurkę, a to właśnie ja zrobiłem. Małgorzata Niezabitowska zaczęła uspokajać chłopca, mówiąc: to nic, nie płacz. Napiszę do generała Dubienina list.
Uśmiechają się do siebie. Cała Polska się uśmiecha! Nasza wolność dziełem Lecha! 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 Jeszcze raz, jeszcze raz! Cała Polska się uśmiecha! Nasza wolność dziełem Lecha! Brawo! Brawo, brawo, brawo wy! Brawo my! Brawo! Beata, drukuj ten wyrok. Drukuj ten wyrok! Beata, drukuj ten wyrok! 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 Drukuj ten wyrok! Drukuj ten wyrok! Beata, drukuj ten wyrok!
Państwo prawa, nie prezesa! Państwo prawa!
Tak niewiele żon, tak niewiele znaczy, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczył, tak niewiele myślę, tak niewiele znaczy. Wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem. Tak niewiele wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolność, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolność.
Chcę Państwa bardzo serdecznie w Legnicy przywitać, cały Dolny Śląsk. Witamy Was bardzo. Witamy Wrocław, choć nie zawsze go witamy, ale Wy jesteście inny Wrocław. Witamy Wałbrzych, witamy Jelenią Górę, witamy Kłodzko, witamy Dzierżoniów, witamy Zgorzelec, witamy Lubin. Jak o kimś zapomniałem, to przepraszam. Witamy Złotoryję, przepraszam. Wszystkich Państwa witamy. Witamy bardzo zacne osoby, które przyjechały do nas. Józefa Piniora, Aleksandra Gleichgewichta, Lecha Raczaka, Przemka Wojcieszka, Grześka Schetyny, witamy bardzo serdecznie, Piotra Borysa. Państwo drodzy, to jest święto demokracji, to jest nasze święto, święto wolności. Dlatego bardzo chcemy go radośnie świętować. Bardzo chcemy, żeby ta atmosfera była właśnie piknikowo radosna. Pozdrawiamy konkurencję, bo rozumiem, że ona tu też przyszła dla tego święta. Pozdrówmy konkurencję, proszę Państwa. Pozdrawiamy Was! Pozdrawiamy Was! Pozdrawiamy Was!
Ta ciężarówka ma Państwu przypomnieć tamte czasy. 89 rok, kiedy nie było.
To były przełomowe wybory w 1989 roku. I myśmy sami to zrobili. Polacy i Polki zbudowali wtedy w Polsce demokrację, suwerenność, rządy prawa. Tutaj w Legnicy była największa frekwencja w referendum europejskim. Tutaj w Legnicy bije europejskie serce Dolnego Śląska. Wszyscy wspólnie dzisiaj pamiętamy o tym, że to były przełomowe wybory, że możemy się cieszyć dzisiaj naszą wolnością. Nigdy nie pozwolimy sobie tej wolności odebrać. Jeżeli rząd w Warszawie wyobraża sobie, że będzie gwałcił rządy prawa, konstytucję, to jest w błędzie i my mu to udowodnimy. Tutaj w Legnicy, na całym Dolnym Śląsku i w całej Polsce demokracja, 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 demokracja.
Kępa zafundowała Dzień Pracy urzędnikom w całej Polsce. No, dosyć szczególna sprawa. A pan Magierowski, rzecznik rządu, dzisiaj z rana zdarzyło mi się oglądać telewizję do śniadania. Powiedział, zwołał konferencję prasową ze względu na bardzo ważne wydarzenie, że odzyskano gęsiarkę, tak brutalnie ukradzioną, zrabowaną przez poprzedniego prezydenta. Nadal trwają starania, żeby jeszcze dwa obrazy odzyskać. Jeden nazywa się Rycerz, a drugi nazywa się Bydło na pastwisku. Proszę Państwa,
Przypomnijmy również, kto podpisał traktat lizboński. W takim razie, czy PiS jest dziedzictwem Lecha Kaczyńskiego, czy dzisiaj wszyscy, którzy tutaj stoją? Na zakończenie chciałabym powiedzieć Państwu, że my jako młode pokolenie nie damy się wyrzucić ani z Unii Europejskiej, nie damy się przesunąć na wschód, nie będziemy podporządkowywać się rządowi hańby i rządowi wstydu. I chcemy także powiedzieć, że przesłanie Lecha Wałęsy, Władysława Frasyniuka i innych wielkich Polaków, wielkich wzrostem i charakterem, nie zostanie zapomniane. Dziękuję.
Pokrzyczymy!
Hasło wyborcze PiS! Pamiętamy hasło PiSu? Damy radę. My mówimy nie! Nie dacie nam rady! Nikomu to się jeszcze nie udało! Nie dacie nam rady!
Precz z tym rządem! Precz z tym rządem! Precz z tym rządem!
Precz z tym rządem! Ręce precz od Trybunału! Ręce precz od
Trybunału! Ręce precz od Trybunału! Ręce precz od Trybunału! Ręce precz od Trybunału!
Polska wolna, solidarna! Polska wolna, solidarna! Polska wolna, solidarna!
Widzę tutaj też wiele flag Unii Europejskiej. I kolejnym przykładem tej pisowskiej, goebbelsowskiej propagandy jest to, gdy pewna teoretycznie profesor nazwała tę flagę szmatą. Ta flaga nie jest, nie była szmatą. To jest przykład wolności, niepodległości, bezpieczeństwa naszego kraju w wielkiej, naszej wspólnej Europie, o którą moi rodzice, dziadkowie, ale także państwo walczyliście.
Polska wolna, europejska! Polska wolna, europejska! Polska wolna, europejska! Polska flaga! Europejska! Polska wolna, europejska! Europejska!
Precz z komuną!
Precz
Z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Precz z komuną! Precz z komuną! Poskaczemy teraz? Poskaczemy teraz? Kto nie skacze, ten Jarosław! Kto nie skacze, ten Jarosław! Kto nie skacze, ten Jarosław! Kto nie skacze, ten Antoni! Kto nie skacze, ten Antoni! Kto nie skacze, ten Antoni! Kto nie skacze, ten Beata! Kto nie skacze, ten Beata! Kto nie skacze, ten Beata! Kto nie skacze, ten Beata!
Kto nie skacze, ten pan Zbyszek! Kto nie skacze, ten pan Zbyszek! Kto nie skacze, ten Jarosław! Kto nie skacze, ten Jarosław!
Taki błąd, że gdzieś tam zapomnieliśmy o tym, żeby prowadzić te rozmowy z sąsiadami nie gorszych, nie walczyli między sobą, bo może mamy czasami różne poglądy, ale problemy mamy, proszę Państwa, takie same. I będziemy mieć jeszcze większe, jeżeli będziemy biernie.
Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Brawo! Jeszcze Państwo drodzy na śmierć zapomnieli.